Ile realnie możesz zarobić na drukarce ściennej?
Nie przewijaj dalej, bo padną tu konkretne kwoty.
Podsumowaliśmy nasze dotychczasowe doświadczenia i wytypowaliśmy trzy różne modele biznesowe, od których możesz zacząć.
Trzy gotowe opcje, jak możesz pracować w wygodnych dla siebie godzinach, spłacać sprzęt, a przy tym konkretnie zarobić.
To mi się podoba.
Opcja pierwsza. Drukowanie jako twój dodatkowy biznes. Drukujesz tylko w weekendy, realizujesz mniejsze projekty z wyższą marżą. Cztery zlecenia miesięcznie dają ci ponad cztery tysiące pięćset złotych czystego zysku.
A będzie tylko lepiej!
Opcja druga. Drukujesz na pełen etat. Angażujesz się na maksa, inwestujesz w marketing i aktywnie szukasz klientów.
Przy takim zaangażowaniu i ośmiu realizacjach miesięcznie twój zysk to ponad dziesięć tysięcy złotych.
Opcja numer trzy i totalna petarda. Współpraca z architektami i deweloperami.
Jeśli pracujesz w branży wykończeniowej, to na pewno masz sieć kontaktów, z którymi możesz zacząć współpracę. Oni dostarczają klientów, ty realizujesz ich projekty.
Załóżmy tu ilość dwunastu zleceń miesięcznie. Przy stawce trzysta złotych za metr kwadratowy to w tym wypadku aż osiemnaście tysięcy złotych zysku.
Każdy model ma inny czas zwrotu inwestycji i wymaga różnego zaangażowania.
Dlatego tą decyzję musisz dobrze przemyśleć już na starcie.
Napisz model w komentarzu, a wyślemy Ci link do strony z naszym kalkulatorem.